Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. E, tydzień przerwy w robocie. Byłem chory. Tak mi jakieś przeziębienie wzięło, grypa. I za bardzo nic nie robiłem. No wcale nic nie robiłem praktycznie. E, pomalowałem tylko ostatnio jeszcze te przystawki. No i dzisiaj wymyłem ten przód. Też jest gotowy już do malowania. No ja tu to karcherem, żeby usunąć ta luźną farba. Teraz idzie podkład. No i później kolor. Pod kolor przyczepy będę malować. Pogoda dzisiaj też taką średnią trochę. Wiatr wieje. Dość zima jest. Nie chcę się robić, jeszcze nie jestem do końca wyleczony. Jestem taki kurde słaby. Jeszcze wczoraj tak troszkę my zasiedzieli się. Popili my troszkę i rano trochę głowa mi bolała, ale dmuchły alkomat zero zero. Kombajn też już prawie gotowy, zostały jeszcze takie pierdołki. Pokażę wam, co wymieniamy aktualnie. Tutaj już mam sprzęt do kopania ziemioka. Wykopałem tam, nie wiem, z dwadzieścia metrów e, młodego ziemioka, ale zapomniałem tam nawozami posypać. <laughs> Dzisiaj są średni taki, na samym gnoju, czyli można powiedzieć ekologiczne. Wymieniamy drewniane panewki tutaj. Trzy były na miejscu w sklepie, a pięć jeszcze domówił i będą dopiero za dwa dni. No i tu z tyłu szło spoko wymienić, ale tam później z przodu. Z przodu to trzeba wleźć na sita tu jakoś, no to już nie będzie wygodnie. No i trochę skomplikowane, ale <clears throat> jakoś to tam wymienia. Dobra, co jeszcze? Nowy akumulator mamy też. To jeszcze mamy tutaj stół zapięty. Oczywiście też e, nie, nie obyło się bez niespodzianek. W wózku pana nie dało się zapiąć headera, bo akurat pana w tym kółku prawym, no i był za bardzo tak, nie umiał go e, zaczepić. Musiałem turem podnosić wózek, żeby ułatwić właśnie zaczepienie. No i co? Nie wiem, zawias chyba pokazywałem. Śruba dwudziestka, nie, śruba szesnastka. Śruba szesnastka, burty nie zgrywają się do końca. E, teraz wysokość całkowita to będzie około osiemdziesiąt dwa centymetry, no i te trójkąty, nie wiem, myślę, że sześć i pół tony będzie wchodzić. Zobaczymy, zobaczymy od... No to też zależy od gęstości, nie? E, później ta przyczepa jeszcze muszę umyć, bo też trzeba ją pomalować.
Zrobić hamulce hydrauliczne. Do tamtej trzeba zrobić wyjście na hamulce hydrauliczne z tyłu, bo właśnie tylko jest z przodu. No i tu jeszcze jest taki defekt tej przyczepy, że ona ma zaspawana tulejka. No i by musiała jechać jako pierwszo, żeby tam, bo tam jest dużo dziura. Ja zawsze podkładam taką tulejkę właśnie do, do bolca, do zaczepu. No ale tu by to pasowało bez tulejki, bo tu jest gruby bolec. Tylko że tutaj nie jest wzmocniony ten, ten, ta cełówka. Trzeba by zrobić jakieś może zastrzały do wzmocnienia tego, no ale zawsze jest tak, że większa przyczepa idzie pierwszo, żeby łatwiej było wyhamować i, i wszystko, nie? No ale nie wiem, obejrzymy. Obejrzymy. Tutaj to jest troszkę inaczej zrobione, no ale jest, są te wzmocnienia po boku. No i, i tak to wygląda wszystko. Przyczepy te same, czeski siódemki. Lata wchodzi osiem sześćset, na ta wchodziło pięć z tymi przystawkami. Yy, ile tego było? Tyle. To jest ta deska, tam jedynie została z przodu jeszcze. piętnaście to chyba nie ma. Ma piętnaście? Może ma. Zresztą taki katar męczący. O, to piętnaście. A, miało piętnaście, a teraz trzydzieści, no to... No to może te półtorej tony więcej wejdzie. Obejrzymy. Dobra, zabieram się za malowanie tego. Może jeszcze nagram, jak będę malował. A później dalszą część, jak będę malować pod kolor przyczepa już. No tak za bardzo nie ma też co nagrywać. Nie chcę was zanudzić tutaj. Dobra, tu big bagi leżą, trzeba sprzątnąć. No roboty jest cały czas. Dużo, dużo, nie idzie tego przerobić. Mano siemano, następny dzień dzisiaj. Tu mi się słabo pomalowało, bo nie chciało mi to lecieć za bardzo z pistoletu. I robię to rzadsze, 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 a się okazało, że mi się zatkała ta dziurka z góry. Ta dziurka w tym i powietrze, yy, nie ciągło powietrza i nie umiało spływać swobodnie. No ale to porobię takie szpetne zacieki. Muszę to wziąć i papierkiem ściernym wyrównać, bo taki to brzydki będzie. No i tu pomalowane podkładem. <coughs> Teraz będę mył przyczepa.
I będziemy malować później już kolorem, ale to po południu przyjdzie Agata, pomoże mi. Agata pomaluje tu podkładem te takie miejsca, kaj rdza wychodzi, no bo uznałem, że tutaj e, tylko te grubsze takie ogniska poprawiłem podkładem, a tak to będę malował na to. Jedynie, że to przemyję, bo to taki e, kolor płowiejący już jest. Tutaj widać różnica. Kaj umyłek. O, tutaj umyłek, a tutaj nie umyłek. Jest taki, taki, nie wiem, nalot biały jakby. Tylko muszę sobie ją wyciągnąć bardziej na środek, żeby tu pod wiata nie, nie pyrskać tak. No i posprzątać graty z niej. I na razie to na czerwono, a to na zielono. Na wzór tego. Czyli tak trochę roboty będzie. Ten trójkąt odkręci się. No jest co robić dzisiaj. Dobra, wezmę sobie ogórka na zachęta i działam. Trochę jest tu desek takich. Bo kiedyś coś woziłem i to zostało, ale co woziłem? Aha, miałem jechać po, po te betony, co w końcu nie dojechałem. Nie wiem, czy od środka też obmalować. Też chyba troszkę, chociaż jedna warstwa, tak żeby ten niebieski zakryć. Dobra, zaczynamy myci. Karcherek start. A jeszcze tak na zakończenie odcinka powiem wam, że Agatka ma dzisiaj urodziny. Dzisiaj jest jedenasta już godzina, kończa wcześniej. Dzisiaj poniedziałek tak w ogóle, osiemnasty. Kończa wcześniej, bo muszę jeszcze jechać kupić coś Agatce.